Słuchajcie, ja nie wiem, czy to wychwyci ten aparat, ale cały czas słyszę gdzieś w oddali dudka. Witam serdecznie tym niedzielnym porankiem. Jest piękna pogoda, chociaż nocka znowu była z przymrozkiem. Słuchajcie, obudziłem się rano około szóstej zero zero, no to wszędzie było biało. E, niestety kwiecień był, niestety mówię, kwiecień był na tyle ciepły, że to wszystko nam zaczęło rozkwitać. I teraz te majowe przymrozki, no, robią trochę spustoszeń, trochę złego w przyrodzie, ponieważ wszystko już nam tak jakby porozkwitało. Kwiaty na drzewach, kwiaty takie na grządkach i teraz przez te majowe przymrozki, które miałem nadzieję, że ich nie będzie, ale jednak są, no powodują, że wszystko przemarza, wszystko niszczeje, no ale nic na to nie poradzimy, takie życie. A dzisiaj chciałbym zaprosić na taki majowy poranny spacerek. Jest godzina obecnie siódma trzydzieści.
Jest pięknie. Gdzieś tam w oddali słyszę dzwon w kościele, ale przede wszystkim e, słyszę te ptaki tutaj na tej działce. Na pewno też słyszycie. No jest rewelacyjnie. Słuchajcie, ja nie wiem, czy to wychwyci ten aparat, ale cały czas słyszę gdzieś w oddali dudka. Bardzo piękne ptaki. Udało mi się w tym roku już go sfotografować. I on gdzieś tu niedaleko jest. No mógłby przylecieć, ale czy będzie, no to nie wiem. Tu pięknie nam rozkwitł wilczomlecz. Bardzo piękna roślina, chociaż ponoć trująca. No, oczywiście nie zamierzam jej jeść, także <laughs> nie ma z tym problemu. Nie wiem, czy w dotyku. Wygląda pięknie. Obok kocimiętka, no jeszcze nie kwitnie. Jeszcze troszkę wcześnie. Tu mamy wierzbę hakuro. Wierzba hakuro ma takie fajne końcówki. Nie wiem, czy to będzie widać. O, te końcówki listków są takie wpadające w róż. Fajnie to wygląda. Tu się, słuchajcie, chwaliłem na, na shortach pęcherznicą, którą sobie sam rozmnażam. Bardzo wdzięczna roślina, jeżeli chodzi o rozmnażanie. No bardzo łatwa. W stu procentach się przyjmuje. Po prostu wykopać, wsadzić w nowe miejsce. Zresztą odsyłam osoby zainteresowane do shortu, na którym pokazuję, jak to zrobić. Lada chwila, sądzę, że będziemy mieli już rododendrony. Piękne, napęczniałe już te pączki są, ogromne. Obok piwonia. Tę piwonię w tym roku przesadzałem w lutym. No myślałem, że to się nie uda, ona nie dość, że się ładnie przyjęła, no to jeszcze zakwitnie. O ile mi cała nie przemarznie, ponieważ no dostaję od tych przymrozków. Być może, nie wiem, być może dlatego, że ona jest świeżo przesadzona i jeszcze się tak dobrze nie ukorzeniła. Gdyż no niestety, o, niektóre rośliny padły. No ale to myślę, że ten pierwszy rok będzie jej tak ciężko, a potem sobie poradzi.
Pole borówek jeszcze w cieniu, chociaż już niedługo ono będzie właśnie w pełnym słońcu. Celowo wybierałem takie miejsce nasłonecznione, gdyż borówka lubi słońce. Ta oczywiście w tym roku nie zakwitnie, ponieważ usunąłem wszystkie kwiatostany na sadzonka, które przyniosłem ze sklepu. A, zro- a zrobiłem tak dlatego, że no tak powinno się robić. W pierwszym roku taka roślina po posadzeniu, niech ona przede wszystkim nam się dobrze przyjmie, niech dobrze się ukorzeni. Na roślina, owoce przyjdzie jeszcze czas. Pszczółki, murarki jeszcze śpią. No jest zimno i te zimne noce nie wiem, jak te owady przetrzymają. Mam nadzieję, że jakoś przeżyją. Wyszły mi tutaj malinki. Na razie są jeszcze małe, ale no, wyglądają się, że są zdrowe. Obok mamy jeżynę. Też już ładnie rozkwita. No ten dudek nie daje mi spokoju, no naprawdę. Słuchajcie, jak te ptaki nadają. No coś pięknego. Tutaj ładna paleta kolorów. Na pierwszym planie wyróżnia się nam pęcherznica. Obok tawuła. Zarówno na przykład jak pęcherznica, jak tawuła. Jeżeli chcemy te rośliny ciąć, to dajmy im przekwitnąć. A pęcherznica niedługo będzie miała piękne kwiatki. To są takie malutkie koszyczki takich różowych kwiatów. Może pokażę, bo one już... O, tutaj jest taki na razie, nie wiem, czy to widać, ciężko mi wyostrzyć, taki zawiązek. One za chwilę ładnie nam porozkwitają. Forsycja już przekwitła. Również nadaje się w tym momencie nam do przycięcia, właśnie teraz, po przekwitnieniu. Nie róbmy tego wczesną wiosną, gdyż wtedy te kwitnienie nie będzie takie obfite, nie będzie takie ładne. Słyszycie? To nie jest podbijane aparatem. No zresztą ja nagrywam z telefonu, także no nie jest to jakiś super sprzęt.
Pelargonie tę nockę przeżyły. No był przymrozek, bo było rano, jak wspomniałem przed chwilą. Za chwileczkę rozkwitnie kalina koralowa. Jeszcze te kuleczki są takie, no zielone, a one będą fajne, takie białe. O, to jest dudek tam w tle. No jest gdzieś niedaleko. Chciałbym go nagrać. Tu mamy złotlin japoński. Nie wiem, czy to jest takie męskie, ale mnie taka przyroda naprawdę urzeka. Jest cudownie. Również, słuchajcie, na róży mamy już pączki kwiatowe. O, mamy już tutaj pączki kwiatowe. Nie ma ich jeszcze dużo, ale, ale już naprawdę są. O. Także myślę, że jak będę tu za tydzień, dwa, no to już powinno nam to ładnie porozkwitać. Magnolia już przekwita. Były piękne kwiaty. Ładnie wyschły hosty i rozchodniki. Tu mam takie miejsce, jest to szambo tu pod spodem, jak widzicie, pokrywa. I na wierzchu bardzo ładnie się trzymają. Tu jednego hosta yy, przesadziłem, zostawiłem tylko taki jeden. A taki wielki tutaj jak ten podzieliłem. Po prostu go łopatą poprzecinałem. Zrobiłem to teraz. Nie wiem. Mam nadzieję, że nie zrobiłem mu krzywdy. On oczywiście troszeczkę odchoruje, ale mam nadzieję, że się przyjmie. Nie no, te ptaki to są naprawdę no, szok. Tu przy domu jest to chyba smagliczka. Coś takiego. Tu mamy jeszcze, jeszcze kwitną barwinki, chociaż one już przekwitną i potem, <clears throat> przepraszam, latem one już tak będą mniej kwitły. Będą jeszcze te kwiaty, ale tutaj tawuła, nie wiem, może to dzisiaj nawet zrobię, nie tawuła, przepraszam, trzmielina do przycięcia, bo już ścieżka, która prowadzi mi tutaj do garażu, <laughs> no nie ma przejścia. Tak to porosło wszystko.
Na rabacie kwiatowej przed domem też się dużo dzieje. Przede wszystkim, no jak to w przyrodzie, część, część rzeczy przemija, część nastaje. Tu są na przykład już tulipany, które już przekwitają. I co z tulipanami? Słuchajcie, tulipany co kilka lat dobrze jest wykopać, gdyż te cebule z roku na rok one wchodzą coraz głębiej w ziemię i taki kwiatek z roku na rok coraz gorzej kwitnie. I to w tym roku będę robił. Jak tulipany nam opadną już, gdzieś tam, nie wiem, za miesiąc, może nawet szybciej, wykopię te cebulki, dam je do wysuszenia, położę i na jesieni one z powrotem pójdą do ziemi. Piwonie. Piwoniami, zobaczcie, jest fajna rzecz. Ta na końcu jest taka malutka, a te coraz ładniejsze. I dlaczego tak jest? To na końcu też będzie taka duża. Otóż dlatego, że słońce tutaj rano, na razie jest tutaj, ale ono za chwilę przejdzie tam, z tyłu, będzie zaszło za tego domu. I te słońce, ono się będzie przesuwało tak w tę stronę. Czyli te piwonie tutaj z przodu, te, mają najwięcej słońca najwcześniej. Ta później, a ta na końcu, ta najmniejsza, ma na tego słońca najmniej i ona tak jakby najpóźniej nam zakwita. Tak to wygląda. Za chwilę będziemy mieli irysy. Już są piękne pąki kwiatowe. Jeszcze troszkę. No, sumak jako roślina bardzo wrażliwa niestety przemarzł mi. Tak patrzę. On wypuści, bo te pąki, które nie zdążyły jeszcze porozkwitać, takie jak te, one dopiero będą rozkwitały i z nich będą liście. Ale te, które się pośpieszyły, no to niestety te przymrozki je wykończyły. Kolejna rabatka tutaj z malwami. O, ślimaczek gdzieś tam się powoli chowa, będzie mu za ciepło. Akurat te ślimaki są nieszkodliwe, bo te tak zwane bezdomniaki, no to robią dużo szkody w uprawach. Te na szczęście nie. Gdzie ten dudek jest? Tak go słychać. A tu mi z ziemi wychodzą. To są aksamitki, które tutaj wysiałem kilka dni temu. O, to takie maluśkie. Też będą rosły. Szafirki już również przekwitają.
Tu taki kolejny mini skalniak. Troszkę ten cień ode mnie jest. W nim znowu dużo smagliczki skalnej. I jak to na skalniaku. Zastanawiają mnie tutaj to, co to jest? Tu kiedyś miałem kwiaty, one tak troszkę dziko sobie rosły i one mi padły. Nie wiem, czy to nie są od nich jeszcze odnogi, dlatego na razie tego nie wykopuję. Może to zwykłe chwasty, zobaczymy. To jest perukowiec podolski. Również tu powoli się rozwijają kwiatki. Też się obawiam, że on mógł mi troszeczkę przymarznąć. No, zobaczymy. Najbliższe dni pokażą. Samosiejka. To są narcyzy. No i tutaj żeśmy budynek okrążyli. Tu mamy liliowca, ten jeszcze bez pączków kwiatowych, dlatego że on też ma troszkę mniej słońca. Truskawki. Też mam nadzieję, że nie przemarzły, ponieważ już są na nich pierwsze kwiaty. No, wyglądają ładnie. Może te przymrozki nie były aż takie dotkliwe, aczkolwiek trawę miałem białą. Po prostu było biało rano, jak się obudziłem. Tutaj wysiałem sobie koper i pietruszkę, ale jeszcze, jeszcze poza jakimiś chwastami nic nie widać, a nie chcę tego na razie ruszać, żeby nie ruszyć tych nasion, które tam leżą. Tam mamy czosnek, wygląda ładnie. Tu to już przygotowane grządki podwyższone do pod zasiew ogórków. No a tutaj to, co mówiłem, że zrobię, no musiałem. Tu mamy hortensję bukietową, a tu dla osób, które to oglądają, pamiętacie, była hortensja ogrodowa. Rok w rok przemarzała mi. No zrezygnowałem z tego kwiatku krzewu i wsadziłem sobie złotlin japoński. Również bardzo wdzięczny kwiat w przesadzaniu. Wykopałem takie odrosty, które znalazłem przed działką od sąsiada, wyszło aż na, na drogę wspólną naszą. Wykopałem z ziemi, wsadziłem. Wszystko ładnie się trzyma, także to będzie rosło.
Tutaj nie widzę, tam już powychodziły, a tu nie widzę aksamitek. Tutaj wyszły, a tu nie. Chyba je za głęboko posadziłem, posiałem. Dlatego chyba trzeba będę musiał zrobić dosiewkę. Słuchajcie, w tym krzaku mieszka piegża. Ja ją tutaj widzę, ona ciągle tutaj przebywa. To jest drozd śpiewak, to co słychać. No i ta piegża również. Generalnie ona się tam za bardzo nie boi. To nie znaczy, że ja ciągle przy tym krzaku siedzę i tam ją podglądam. Nie. Kuklik zaczyna przekwitać. Co mogę podpowiedzieć? Te kwiatki, które już usychają, obcinajmy. To jeszcze będziemy przedłużali kwitnienie i pobudzanie do wzrostu nowych kwiatów. No rewelacja. Tu mamy irysy. Tu im jest troszeczkę zimniej, także ich tu jeszcze nie ma. Aha, i pokażę Wam jeszcze moje konwalie. Mam je już od, no praktycznie od początku działki. Słuchajcie, tu na początku to było chyba pięć sześć krzaczków. Proszę zobaczyć, co tu się dzieje. Co tu się dzieje. Normalnie jest ich pełno. Tak się fajnie rozrosły i taki był zamiar zresztą. Cóż, to na dzisiaj tyle. Nie chcę, żeby ten filmik był zbyt przydługi, bo wiem, jak to się ogląda. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Życzę miłej niedzieli, oczywiście nadchodzącego tygodnia pracy dla osób, które pracują. No i cóż, do następnego razu. Jest pięknie. Kolejny spacerek może gdzieś w czerwcu. A tymczasem pozdrawiam serdecznie jeszcze raz. Trzymajcie się. Michał.